Cześć, witajcie, z tej strony Sansa. Dzisiaj gramy w Bugsnax. Ale poproszę chwilę o pomoc. Czy mamy to? Chwila! To mnie nie zamrozi? Mnie nie zamrozi, ale ja go teraz łapię. Ha, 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 ha. I co, MT Bombliku, jestem mądrzejszy. Ha, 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 ha. Oj, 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 oj. Czekajcie chwilkę. Dobra. Tam Oreo chciało mnie zatrzymać. Ja chyba Bugsnaxów w ogóle nie mam. Tutaj wszystkich mam, tutaj też mam wszystkich, tutaj też, tutaj też, tu też, tu też, tu też, tu nie. Brakuje mi pięciu. Pięciu, okej, pięciu. Pięciu, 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 pięciu. Aha, masz. W ogóle polecam poprzednie odcinki z Bugsnaxa, z Portala, Fortnite'a. No ze wszystkich gier z kanału i nie gier. Polecam. Bo polecam i nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. A, szkoda, że z tego legendarnego Bugsnaxa ci Margarity bodajże. Ojej. Dawno nie było odcinka z Bugsnaxa chyba. Wszystko wytłumaczę po drodze filmu. Dawno nie... No, szkoda, że ta Margarita nie miała mały, jakby nie było tych małych Margarit. Dobra, chodźmy. Chodźmy. Ja chcę pierwszy, się nie chcę za nimi. Filbo, Egabel, Egabel. O nie. Grapple oczywiście się boi o swoje Bugsnaxy. Pamiętam chyba ich imiona. Filbo, Egabel, Elizabeth jest zaginiona, Snorpy, Chandlo, Befika, Wiggle, Kramdo, Shelda, Flufty. No ich jest 12, ale wymieniłem 8, 9.
O. No, to jest takie ustrojstwo, wiesz, Filbo? Dobra, klikam 13 razy w myszkę. Gotowi? Raz, dwa, trzy. Ale ja nie jestem gotowy. Egabel. Ja jestem. Halo, Egabel. Cup. Oho. Nie wiem. Bo mamy sprytnika bananika? Chyba tak. Więc muszę zobaczyć. Mam sprytnika bananika. Gdzie idzie? Nieważne. Muszę teraz <coughs> nakarmić tym sprytnikiem bananikiem Snorpiego. Jasne, że Filbo będzie pierwszy, bo on już z pierwszej lokacji ten. Tak, wiecie co. No przeteleportuję się. Stąd się już przeteleportuję. Filbo oczywiście. Do wioski. Albo już jest nawet w wiosce. Ale nie wiem, musiał. O, przepraszam was, widzowie. Snacksbur. Gdzie jest Snorpy? Snorpy Fizzlebim? Witam pana Snorpiego Fizzlebima. Proszę bardzo, mam spotnika bananika. Nos. <coughs> On ma no... On ma... Co mam zrobić? Czemu się patrzysz w niebo? Powiesz mi, Snorpi? Chyba mi nie powie, wiecie? Chyba raczej. Dobra. Nie, podpaliłem Bugsnaxy! A, co się Szalało.
<clears throat> Trochę dziwnie się na mnie patrzą, boję się ich. Nie patrzcie się tak na mnie, proszę. Ja tylko robię to, co Snorpi mi każe. Wyżej. Na dół. Wyżej. Strzelaj po prostu. A nie wiem, jak to dobra. Nie, nie spalę Snaxburga, spokojnie. Czadlo się już wkurzył na Snorpiego. Snorpi? Czadlo się wkurzył, jest taki problem, wiesz? Nie? Miałem się tam wrócić. Podpalić ognisko. Mhm, tak. Strzelę w ognisko. Tak, zaraz podpalę Snaxburg? Już chyba to zrobiłem. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że już podpaliłem Snaxburg. Jeny, jeny, jeny. Serio. Tutaj proszę bardzo wycelować w to. No dobrze, nie, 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 nie. Tak. No nie tam, nie, nie. Widzowie, nie da się, no nie da się, nie, nie. Teraz to powiem, tu jest. Ha, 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 ha. Może w domu Egabel? Ta, Befiki. Chciałem powiedzieć. Nie, do toalety nawet nie chcę wchodzić. Tutaj w tym domu? Dobra, nie. Ja chcę się zapytać tylko jednego. Jak ja mam niby tam, nieważne, tam dostrzelić, chciałem powiedzieć. Ale dostrzeliłem, tak dostrzeliłem. Gdzieś jeszcze jedno. Na czole Snorpiego, na stówę. Nie wiem, czy żartuję. A, Shadow sobie śpi. Zaraz podpalę cały Snaxburg, ale jego to nie obchodzi. On sobie spatrzy, śpi. Na górze jest, dobra. Bo się tak rozgadałem, a to jest na górze. Przepraszam, widzowie. Czasami się lubię rozgadywać, wiecie, o co chodzi. Oj, no nie, no Bugsnaxy tu się palą, przez siebie Snorpi.
Nie film, bo teraz nie. Jakieś wykresy? Wybierz się na słodki szczyt. Okej. Snorpy, coś się dzieje, czy co? Idę na słodki szczyt. Przejdę się lukrowanym lasem. Słodki szczyt. Oj. Snorpy ma coś, jakby to powiedzieć, lekko z głową. Ty co tutaj robisz? Co tutaj? Dobra. Snorpy Fizzlebeam, prowadź. Złap jedną sztukę Bugsnaxa ciastkarz? Dobra, widzę. To, że trzeba zrobić. Kto podpalił te... A, nieważne, zabronił się. Miałem tak zrobić. Złe! Co to jest? Ja chcę to zobaczyć. Ciastkarz nie lubi, jak zapala mu się świeczki. Może zawadzacz okaże się przydatny. To moje urodziny? Bugsnaxów? A może moje? To urodziny Bugsnaxów, a może moje? Jemy. Przepraszam was, ble. Przepraszam was, widzowie. Ale która godzina? Zresztą, co was to obchodzi, o której się obudziłem. Prawda? Szybko! Strzelaj! Podpalona jest to co? Serio, ciastkarz? Serio? Co? Ajajaj. Teraz się cofnie, tak? Tak!
O jedy, co to jest? Co to jest? Co to to małe? No zostaw mnie, nie chcę z tobą gadać. Co to jest? Mały Ja to muszę złapać. Chociaż jedną sztukę. Mówiłem jedną, złapałem dwie, nie obchodzi mnie to. Dobra, ale nie będę już łapać więcej, bo nie będzie mnie stać. Ha, ha, ha. Żeby złapał innego Bugsnaxa. Mhm. Tutaj widać już tego ciastkarza. Ej, ale on jest mniejszy. Mi się wydaje, albo ten ciastkarz cały wygląda jak pająk. Ała! Ciastkarzu. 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 Nie! Serio? Zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie! Serio? Taki z ciebie ciastkarz? Podpalę to. Aha, masz. Nieważne. Nie! Strzelaj! No zapraszam cię, skarzu. Nie! Serio? <clears throat> Strzelaj! Tak! Podpaliłem go. Ho, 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 ho. Ja, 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 ja. Wow, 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 wow. Ciastkarzu, spokój! Spokojnie. Więc może nie powinienem. Nie, nie powinienem mu tego palić, okej, już to wiem. Ale ja chcę. To jest takie kuszące, żeby mu to podpalić. Stój! Serio? Serio? Wchodź w to. No, widzowie, cały odcinek poświęcimy na łapaniu tego ciastkarza. A miałem plan, że ten odcinek z Bugsnax będzie krótki. Ale nie, po co plany youtuberom, prawda? Po co youtuberom plany, prawda, widzowie? Bo jest jakiś głupi Bugsnax ciastkarz. Okej, one lecą w drugą Au! Ojeny, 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 ojeny.
No, mam nadzieję, że to będzie jego ostatnia faza. Albo stoi tam już słabo. Tutaj nie ma? Jasne, że jest. Panie ciastkarzu. O jeny, on jest najmniejszy, on jest najmniejszy. Ja go chcę tak podpalić. Panie ciastkarzu! Panie ciastkarzu, podpalił się pan? Da się w ogóle tak pana podpalić? Chyba nie. Ale chyba tak. Raczej powinno się dać. Przestań wszystko robić. Podpalam ciebie. Podpaliłem! Gdzie on jest? O jeny, o jeny, jaki mały. Przestań, Snorpi, gadać. A, jej, nigdy nie. Tyle się napracowałam, żeby ciebie tym nakarmić. Masz czapkę. Dobra. Więc to byłby koniec tego odcinka, bo spędziliśmy na łapaniu Bugsnaxa gdzieś no 16 minut, bo odcinek trwa 16 minut, więc to się nie fajnie, ale, pa. Dobra. Nie, teraz na poważnie, sam z wami się żegna, pa, pa i cześć!